Dominik Woźniak, M M A kropka P L. Jesteśmy po ważeniu przed galą House of Gladiators dwa. Ze mną organizator Paweł Karwowski.
Witam wszystkich.
E, powiedz mi na początku, ta gala miała być organizowana ze współpracy z organizacją Celtic Gladiators. E, czemu tak nie jest?
Zgadza się, no, miała być to współpraca i miała być wspólna gala. Niestety nie wyszło, nie będę tutaj wyciągał tych rzeczy.
Mhm.
Dlaczego nie wyszło? E, po prostu z, ta współpraca nam się nie ułożyła. Ja oczekiwałem czegoś innego. E, Albert, właściciel Celtica, oczekiwał czegoś innego, że się tak wyrażę.
Mhm.
No i w, w związku z tym ja robię trzydziestego tutaj, on wiem, że robi w Manchesterze, więc no nie żałujemy tej decyzji.
Mhm. E, powiedz mi, to jest celowy zabieg, że gala jest dzień przed galą K S W. Chciałeś troszkę tej widowni też takiej ogólnopolskiej tutaj przyciągnąć?
E, powiem szczerze, nie, nawet o tym nie myśleliśmy. Po prostu w, tak naprawdę dwa tygodnie przed rozpoczęciem gali w październiku rozstaliśmy się i składanie ponownych wniosków tego wszystkiego no, trwa niestety trzydzieści dni, więc musieliśmy wyznaczyć taki odległy termin, żeby się uwinąć z tym wszystkim.
Mhm.
A jeżeli tak się złożyło, mówię, że gala K S W i tak naprawdę będą pewne osoby z tym związane, to dla nas tylko plus.
Mhm. E, powiedz mi, bo pierwsza gala odbyła się w dwa tysiące siedemnastym roku. Czemu taka duża przerwa między tymi galami?
Przerwa była spowodowana niestety moim życiem prywatnym, w którym miałem też inne inwestycje i musiałem się nimi zająć.
Mhm.
I tak naprawdę miałem możliwość zrobienia jej w grudniu, bo tak też się odnosiłem.
Mhm.
Niestety to wszystko się tak przeciągło i, i dopiero mamy galę, galę w listopadzie, natomiast w następnym roku już mamy dwa terminy, w których będziemy chcieli zorganizować ponownie kolejne edycje House of Gladiators. I, no i tak to wyszło po prostu.
E, powiedz, bo gala bazuje mocno na lokalnych, e, zawodnikach też. Jak idzie, e, sprzedaż biletów?
No tutaj nie mamy na co narzekać tak naprawdę.
Mhm.
Jest szerokie grono, mówię, tutaj na Śląsku jest publiczność naprawdę bardzo i wymagająca, ale też bardzo lojalna, więc z tym nie mamy problemu.
Mhm.
A tym bardziej, że jest poświęcona ku pamięci Dariusza Pastora.
Mhm.
On był też kibicem oddanym Górnika Zabrze, więc stąd też ta ilość walk i, i ci zawodnicy miejscowi, którzy no, nie wyobrażają sobie, żeby nie zawalczyć na takiej gali.
No rozumiem. No właśnie, a propos ilości walk. dwadzieścia pojedynków około, tak? Będzie na tej gali.
Tak.
Jak to liczyłeś tak czasowo, to myślisz, że około pierwszej w nocy może się skończyć?
Powiem szczerze, już harmonogram zrobiłem, zakładając, że wszystkie walki odbędą się w, w pełnej ramie czasowej, wychodzi, że skończymy o dwudziestej czwartej trzydzieści, więc myślę, że i tak zleci tego troszkę, no bo wszyscy chyba nie będą na pełnym wymiarze się bili, miejmy taką nadzieję.
Mhm.
I myślę, że gdzieś około dwudziestej czwartej zakończy się ta gala.
Chciałem zadać jeszcze jedno dość trudne pytanie, bo w takiej opinia panuje, szczególnie przy tych mniejszych eventach, że na tych galach nie można zarobić, nie można wyjść nawet na zero. A ty zrobiłeś dwadzieścia walk. Wprawdzie z dziesięć z nich jest tam półamatorskich, ale też pewnie tym chłopakom trzeba coś dać, ale no dziesięć tutaj jest na szczeblu zawodowym.
Tak.
Jak to w ogóle wszystko spiąć? No, trzeba chyba też jakichś dodatkowych sponsorów do tego zaprzęgnąć.
No zgadza się, nie ukrywam, że gdyby nie sponsorzy tak naprawdę ich wsparcie, no to tutaj nie mielibyśmy o czym mówić. Niestety każdy by tutaj w tym momencie musiał sięgnąć głęboko do kieszeni i wyciągnąć jakieś rezerwy. Natomiast na chwilę obecną dzięki kibicom tak naprawdę, dzięki sponsorom oraz dzięki innym osobom, które świadczyły nam usługi nieodpłatne, no jesteśmy w stanie zorganizować tyle walk i, i, i być zadowolony.
No i nawet udało ci się zorganizować walkę, walki, myślę dwie, które dość bardzo zaciekawią tak ogólnopolskich kibiców, jak Piotr Poniedziałek z Rafałem Błachutą, tak? Czy tutaj e, zaciąłem się, przepraszam, Piotr, tak, z Łodzi, Walawski z Krzysztofem Marczukiem, tak?
Walewski, mm, Krzysztof Marczukiem.
E, no ciekawe zestawienia.
Tak, powiem szczerze, że to są bardzo, bardzo ciekawe zestawienia. No sam jestem ciekawy ich wyniku, bo w przypadku Piotrka no jest na fali, tak naprawdę kilkukrotnych zwycięstw, no ma świetne warunki, ale Rafał no jest po piętnastu walkach niezwykle doświadczony facet, że się tak wyrażę.
Mm. Mhm.
Miał krótką przerwę teraz, no ale cały czas w treningu. Jeżeli chodzi o Krzysztofa, no on zawsze ma wysoki poziom, on trzyma go cały czas. Piotr również z Łodzi, Shark Top Team, bardzo mocny zawodnik.
Mhm.
No liczę, że te walki będą bardzo mocne. No poza tym, to co jest warte podkreślenia, co nas też wyróżnia, to mamy aż sześć walk powyżej stu kilo.
Mhm.
To jest bardzo mocne, że się tak wyrażę, uderzenie, bo jednak zawsze na tych galach gdzieś jedna, dwie walki, u nas jest ich sześć, i K jeden, i M M A, więc będzie na co popatrzeć.
No też właśnie to chyba to widowisko wzbogaca, wzbogacają takie walki.
Tak, no nie ukrywam, że, że inaczej człowiek odczuwa zwykły widz, jak wchodzi do, do walki ktoś, kto waży sześćdziesiąt sześć kilo, a ktoś, kto waży sto dziesięć, tak? No jednak inna siła ciosu i inna specyfika w ogóle walki.
Mhm. Dobrze, Paweł, bardzo Ci dziękuję w takim razie i widzimy się jutro.
Dziękuję, zapraszam.
Dziękuję bardzo. Dzięki.